Jeśli masz na sobie coś czarnego, to otrzymujesz plus dwieście aura. Czy jesteś w stanie zdać ten aura quiz? Jak zdobędziesz ponad siedemset aury, to jesteś Skibidi Sigmą. Nacisnąłeś dwa razy w ekran? Jeśli tak, to plus dwieście aura. Jeśli jesteś w związku, minus sto aura. Związki są dla bambików. Zaobserwuj mnie, aby otrzymać bonus trzysta aura. A jeśli tego nie zrobisz, to minus pięćset aura. Sorry, ale to nie ja ustalam zasady tej gry. A teraz przytrzymaj ikonkę komentarzy i wybierz jedną z czterech emotek. Jeśli wybrałeś zdziwioną emotkę, tracisz całą aurę. Jeśli w przeciągu ostatnich dwóch dni nie wyszedłeś z domu, tracisz trzysta aury. Jeśli ktoś wysłał ci ten filmik, minus dwieście aury. Natomiast jeśli oglądasz go na dla ciebie, to zyskujesz dwieście. Egzamin prawie dobiega końca. Nie zapomnij napisać w komentarzu, ile masz aury. Jaka jest pierwsza aplikacja, która się wyświetla po naciśnięciu udostępnij, a następnie więcej? Jeśli to Messenger, plus trzysta aury.